Witajcie, dawno nie było jakichś magicznych kulinariów. <clears throat> Dzisiaj sobie zrobimy taką zupkę, można powiedzieć, że po azjatycku. Wyrzućmy more. Co potrzebujemy? Potrzebujemy zupki chińskie z pełnym asortymentem, ale nie kruszymy ich. <clears throat> Będziemy potrzebowali do tego dwa jajka. Już się coś tam wyglebiło. Okej, to sobie damy tu. Dobra. Będziemy potrzebowali do tego wodorosty.
Nie potrzebujesz deski?
Nie, już sobie poradzi.
Stół pewnie ucierpi.
Też odłożymy.
Ej, dużo tych wodorostów. Gdzie na łóżko?
Teraz to wszystko sobie zalewamy jak na razie wodą. I zaraz przejdziemy do sedna. Więc jak już to się nam chwilę nasączy, dodajemy jajeczki. Ale najpierw trzeba użyć jeszcze przyprawników dostępnych bez recepty w opakowaniu.
Mhm.
Mam nóż, ale lepiej zębami.
<laughs> Tak. O, tu jest tłuszczyk.
Mhm.
Czuć już te wodorosty. Są intensywne.
Prażone. To są dwie saszetki.
Mhm.
Jeszcze trzecia. Bogato.
Tak, na bogato. Okej. Już pomału zaczyna być tak, jak ja chcę. Co jeszcze dodamy odrobinę tłuszczyku. Ok. I przechodzimy do rzeczy. Fajnie zmrożony.
Zmrożone?
Mhm.
To trzeba zmniejszyć w lodówce <clears throat> chłodzenie.
Teraz będzie trzeba to porządnie wymieszać. O. Teraz to już tak
Poleciało.
od serca wlazło. Jak już to mamy, to trzeba bardzo szybko wszystko wymieszać razem. I oczywiście nie poczeka, aż film się skończy, tylko musi wcisnąć w kadr.
Tak.
I wszystko porządnie mieszamy.
Mieszaj, ładnie mieszasz.
No i słychać, jak wycierasz.
To jak mam to zrobić? Po cichu.
Nic, po prostu film się nie ukaże. No.
Jeju, a ty musisz mieć takie wszystko na tip-top.
Dobra, teraz trzeba jeszcze chwilę poczekać. I mamy gotową zupę. Taką
Pokaż tu bliżej, no. O, właśnie.
na full wypasie.
Mm.
Wrócimy zaraz, jak będzie degustacja.
No, to już mamy danie gotowe. Tu sobie kamerzystka przetestuje, przesmakuje. Jak dobrze zrobicie, to będzie fajnie widać jeszcze jajeczko, trochę mniej wody i większe naczynie jest potrzebne do tego, ale w tym też ładnie się połączyło. Dobra, no to kamerzystko, proszę się nachylić, nic nie rozwalając.
Ciekawe, czy to jajo będzie czuć. No, nie musisz mi tu trzymać. O. <laughs> Czuć wodorosty i przyprawy. Jajo tak, jaja nie czuć.
To nie chodziło, żeby czuć jajo tylko.
Mm.
No, super bomba. Pozdrawiamy Was.